Jack London, Kurzawa Bellew. Rozdział dwudziesty pierwszy. Nareszcie po długich godzinach i dniach spędzonych na obserwowaniu stołu, nadszedł wieczór, kiedy Kurzawa oświadczył, że jest gotów, a Krótki, posępny i pesymistycznie nastrojony, o wyglądzie człowieka, który udaje się na pogrzeb, towarzyszył swemu wspólnikowi pod jeleni róg. Kurzawa kupił cały stos bonów i usiadł na samym końcu stołu. Gałka wirowała bezustannie, gracze wygrywali i przegrywali, a Kurzawa nie stawiał ani jednego bonu. Krótki zaczął się niecierpliwić. Zaczynajże, poganiał go. Niech się ten pogrzeb raz skończy. Co ci się stało? Boisz się? Kurzawa potrząsnął przecząco głową i czekał. Gałka potoczyła się jeszcze jakie dwanaście razy, a wtedy nagle on postawił dziesięć dolarowych bonów na dwadzieścia sześć. Numer wygrał i krupier wypłacił Kurzawie trzysta pięćdziesiąt dolarów. Dwanaście do dwudziestu gier minęło, kiedy Kurzawa postawił dziesięć dolarów na trzydzieści dwa. Wygrał znowu trzysta pięćdziesiąt dolarów. To natchnienie, szepnął mu Krótki do ucha na cały głos. Teraz jazda, jazda! Kurzawa jednak przez całe pół godziny siedział bezczynnie, po czym dopiero postawił dziesięć dolarów na trzydzieści cztery i wygrał. Natchnienie, szepnął Krótki. Bynajmniej, odpowiedział mu szeptem Kurzawa. To system. Może zły? Tego mnie nie powiesz, mówił Krótki. Natchnienie ma swoje dziwne drogi. Ty sobie możesz wyobrażać, że to system, ale to nieprawda. Systemy są niemożliwe. Nie ma ich w ogóle. Z całą pewnością grasz pod natchnieniem. A Kurzawa zmienił teraz sposób gry. Coraz częściej stawiał pojedyncze bony, rozrzucając je tu i tam, przy czym częściej przegrywał niż wygrywał. Daj już spokój, napominał go Krótki. Zabierz swoje pieniądze. Trzy razy trafiłeś w same centrum i wygrałeś tysiąc dolarów. Dłużej nie wytrzymasz. W tej chwili gałka zaczęła znów wirować, a Kurzawa rzucił dziesięć bonów na dwadzieścia sześć. Gałka wpadła w przegródkę dwadzieścia sześć. Krupier znowu wypłacił mu trzysta pięćdziesiąt dolarów. Wściekłeś się i jesteś teraz w szale wygrywania. Postaw najwyższą stawkę. Mówił Krótki. Wal następnym razem dwadzieścia pięć dolarów. Minął kwadrans, podczas którego Kurzawa wygrywał i przegrywał rozrzucone po rulecie poszczególne drobne stawki. A potem z nieobliczalnością, która charakteryzowała całą jego grę, postawił dwadzieścia pięć dolarów na dwa zera i krupier wypłacił mu znowu osiemset pięćdziesiąt dolarów. Kurzawa, zbudź mnie, ja śnię, jęczał Krótki. Kurzawa uśmiechnął się, zajrzał do swego notesu i pogrążył się w kalkulacji. Notes wyciągał z kieszeni podczas gry nieustannie i od czasu do czasu coś w nim pilnie zapisywał.
Dokoła stołu zebrał się zbity tłum, zaś gracze starali się stawiać na te same numery, co on. A wówczas on zmienił swój sposób gry. Dziesięć razy z rzędu stawiał po dziesięć dolarów na osiemnaście i za każdym razem przegrywał. Wobec tego najśmielsi nawet opuścili go. Wtedy on zmienił swój numer i wygrał znów trzysta pięćdziesiąt dolarów. Gracze natychmiast zaczęli stawiać wraz z nim, aby go znowu po dłuższej serii przegranej opuścić. Rzuć to już, Kurzawa, rzuć, radził Krótki. Najdłuższa passa trwa zwykle tak długo, dopóki się nie skończy. Już dziś więcej nie wygrasz. A jednak pociągnę jeszcze raz, zanim wezmę pieniądze, odpowiedział Kurzawa. Przez pięć minut ze zmiennym szczęściem stawiał pojedyncze bony na stole, a potem rzucił dwadzieścia pięć dolarów na dwa zera. A teraz zagarnę już swoją flotę, powiedział do swojego wspólnika. O, nie potrzebujesz mi nawet mówić, ile wygrałeś, oświadczył Krótki, idąc ku wadze. Uważałem przez cały czas. Wygrałeś około trzech tysięcy sześciuset dolarów. O dużo się omyliłem. Trzy tysiące sześćset trzydzieści, powiedział Kurzawa, a teraz odniesiesz ten piasek do domu. Taka była przecie między nami umowa.
Doceniasz? Subskrybuj.